Mattia Centini.
Mattia Centini albo y, ludzie mnie znali jak Trobek Pasta.
Throwback Pasta to profil na Instagramie naszego gościa, który obserwuje kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Ja obserwuję, bo on z wielką lubością, Mattia, opowiada o, o kuchni włoskiej, o celebracji. Ale o tym wszystkim za chwilę, bo zanim zostałeś człowiekiem social mediów, to się urodziłeś w słonecznej Toskanii. Zdradź nam parę rysów takich biograficznych z twojej historii. Od razu, gdyby byli, były jakieś kandydatki do zamąż wyjścia za ciebie, to jesteś już przyblokowany w tej materii, masz żonę.
Mam żonę.
Ile masz lat?
Żonę?
Nie, ty, o żony nie wypada o wiek, o wiek kobiet.
Ja mam trzydzieści, prawie trzydzieści trzy.
Młody chłopak, jak państwo widzicie, który zna się na, na kulinariach. E, urodziłeś się w Toskanii.
Tak, piękne miejsce nad morzem.
To która to Toskania? Jaka miejscowość? Jakie rejony?
Um, więc taki e, południo, południowy Toskanii między Pisa i Roma.
Jest tam wyjątkowo pięknie, wy potraficie tam się cieszyć życiem i celebrować. Rozumiem, że od najmłodszych lat e, obrastałeś we włoskiej e, kulturze. Co Włochy mają takiego, co Włochy mają takiego szczególnego, że jak świat długi i szeroki, wszyscy się wami inspirujemy?
Najbardziej specjalnie mamy pogoda, wiesz, i pogoda jest wszystko, bo pogoda dla nas teraz jest za dużo, <laughs> jest za dużo, ale ta pogoda, dzięki, dzięki temu mamy, mamy super e, e, taki jedzonko, na przykład dzięki za pogoda możemy up, e, uprawiać dobre, e, no, dobre warzywo, do, dobre owoce, pomidory i ta jest, no, nasza kultura jest około jedzenia.
Wiem, pięćdziesiąt stopni teraz na Sycylii jest naprawdę deskę, no. Pomidory, wino. Ja mam wrażenie, że Włochy, Włosi w ogóle są wybrańcami Boga. Macie piękne morze, piękne góry, macie fantastyczny design, produkujecie najlepsze ciuchy na świecie, najpiękniejsze, bo może nie najlepsze samochody.
No tak.
Kochacie piłkę nożną i macie kuchnię, którą no, podziwiają ludzie na całym świecie.
So, więc dlatego jestem w Polsce.
No właśnie, to <laughs> zasadne pytanie. Skoro tam u was jest tak dobrze, to dlaczego jesteś u nas?
A da, dla pogoda, dla, no, mamy, mamy teraz tu w Polsce dobra pogoda, dobre kawy, dobre jedzenie, więc no.
Podążyłeś tu trochę szlakiem swojej partnerki, swojej żony, bo trzeba państwu wiedzieć, że Mattia zostawił swoją rodzinną Toskanię i uciekł potem do Londynu. Jakie były te koleje twojego życia?
No, w, w Londynu pracowałem dużo jak sommelier. Ja nie, nie zostawiłem wszystko we Włoszech, ale robiłem coś, które jest you know, podobne jak włoska praca, więc pracowałem z winem w restauracji i tam miałem taki Czuć, że musimy zrobić coś, e, e, które kocham, które jest bardzo blisko do mojej kultury. I tam zaczynałem robić e, warsztaty kulinarne, robienie makaronu. Prawdziwa włoska pasta.
Ale ty sam wyrabiałeś makaron? Bo widziałem na twoim profilu, jak polecasz świetnych wytwórców, ale robisz wszystko od podstaw. Nie tylko sosy i, i wszystkie bajery, ale rozumiem, że samą pastę też robiłeś.
Samą pastę, tak. Ro, robię makaron od, od podstaw, z, z ręce, wiesz, z, z, z wałek, jak, jak w domu w babci.
Jak, jak przed laty. Dlatego twój profil nazywa się Throwback Pasta, czyli wracając wspomnieniami do źródeł tworzenia najlepszej pasty.
Tak, dokładnie.
Będziemy bardziej dzisiaj mówić o kawie niż o paście, ale żeby ten wątek wyczerpać, to spróbujmy w kilku zdaniach opowiedzieć o tym, co musi być, jakie muszą zafunkcjonować składniki, żeby dobrą pastę zrobić.
Oczywiście. Mhm. Okej, oczywiście. I jaką dobrą kawę zrobić.
Kawa będzie zaraz następna. Na razie, wiesz,
Na zdrowie.
jeśli Państwo nie macie swojej kawy, to gorąco zachęcamy do naszego coffee trucka, żeby zajrzeć i spróbować to, co proponuje De'Longhi w te upalne dni. Dwa zdania o tej paście. Jesteś w stanie w kilku słowach opowiedzieć, co jest niezbędne, żeby powstała dobra pasta?
Um, jeżeli, jeśli zrobić e, makaron w domu, naj, najważniejsze jest mąka, taki no, mąka zero zero, która jest bardzo drobno mielona i więc e, elastyczna, to jest super dla, dla robienia makaronu. E, ja, ja jestem e, simple, prost, prosty chłopak, więc lubię moje sos pomidorowy, ale pomidory muszą być e, takie trochę świeże, nie? I dodam dużo, dużo um, zioła, bazylia, um, czosnek, więc no, to nie jest tak łatwo zna znaleźć e, świeżych składników, ale teraz e, w supermarkecie, w targu e, więcej i więcej są e, na przykład e, składniki, które są prowadzone z Włoch i więc jest, dzisiaj nie jest problem.
Dziś to już nie jest problem. Da się kupić do, do, dobre rzeczy nawet w Polsce. Ale żeby Państwo zachowali ciągłość naszej opowieści i Twojej też historii. Wspomniałeś, że funkcjonowałeś w Londynie jako sommelier, tam miałeś też okazję rozwinąć swoje pasje kulinarne, więc wytłumaczmy jeszcze Państwu, jak się znalazłeś w Polsce. I kiedy zacząłeś się mówić, yy, kiedy zacząłeś się uczyć mówić po polsku.
Um, przeprowadziłem do Polski cztery lata temu i od początku myślałem, więc nie trzeba mówić po polsku, i, ale zaczynałem też tu w Polsce w moim e, e, warsztacie kulinarnym i potem e, no, e, event jak, jak dzisiaj. I myślałem sobie, kurde, muszę, muszę mówić trochę po polsku, więc e, nie będzie miał praca.
Ty już nie tylko mówisz trochę, ale mówisz bardzo fajnie i jeszcze z takim no, włoskim akcentem i melodyką, co powoduje, że się przyjemnie słucha, prawda, proszę Państwa?
Tak, widzę entuzjazm. Witamy kolejnych naszych gości, którzy dotarli do nas do Coffee Trucka De'Longhi. Jeśli jesteście Państwo w pobliżu, to gorąco zachęcamy do tego, żeby przyjść. Dokładnie tak samo jak Aura zachęca do tego, żeby na plaży się pojawić i porozmawiać o, o kulturze celebracji włoskiej, o tym wszystkim, co z Dolce Far Niente i Dolce Vita się wiąże. Zacznijmy od wyjaśnienia pojęć. Co dla Was, Włochów, znaczy Dolce Vita?
Więc nasze, nasze życie jest e, zawsze o, o jedzeniu. Jak e, wiele ludzi wiedzą, że nie lubimy dużo, ciężko pracować, ale lubimy rozmawiać, porozmawiać o, nie, głównie o jedzeniu, o, o co gotować no, na, na obiad i oczywiście kochamy kawę, pijemy, pijemy kawę. We Włoszech mówimy nie e, pijemy kawę, żeby obudzić się, ale budzimy się, żeby pić kawę.
Ojej, to piękne, tego nie znałem. Budzimy się, żeby pić kawę.
Tak.
A skąd ta kawa w waszej kulturze się wzięła, wiesz?
E, mamy, e, to zaczynało tysiąc lat temu, no trochę, ale od, e, od dwustu lat mamy taka e, prawdziwa pasja. E, już e, w lata pięćdziesiątych e, we Włoszech e, możemy, możemy znaleźć e, tasting room, wiesz, które kawiarnie, gdzie nie tylko e, idź e, do pić kawy, ale mogę spróbować inne rodzaje kawy. To było like sto, sto lat temu. I, i dla nas espresso, bo e, głównie we Włoszech pijemy espresso, jest, nie jest tylko e, napoje, ale jest e, czas do spędzenia, spędzenia czasu e, z przyjaciółmi, z, ro, z rodziców.
Wy takiej mlecznej kawy, jak my tutaj mamy, praktycznie nie pijecie. Cappuccino albo tego typu.
To jest bardziej, e, bardziej popularne, ale we Włoszech osiemdziesiąt procent jest, jest espresso.
Od rana zaczynacie espresso, ewentualnie rano jeszcze się pije cappuccino, ale po południu już zupełnie niekoniecznie.
Cappuccino jest często na śniadanie. E, Jest cappuccino e, lub espresso, ale tak, cappuccino jest e, tylko do, do południa i potem jest e, tylko, tylko espresso.
No dlatego jak cappuccino zamawiasz we Włoszech po południu, to patrzą na ciebie, jakbyś był lekkim świrkiem, tak, że bezcześcisz kulturę i od, od, od biedy podadzą.
Co ty robisz?
Wspomniałeś, że espresso, kawa towarzyszy wam po prostu na każdym etapie dnia. Jest pretekstem do tego, żeby się na chwilę zatrzymać, ale jest też pretekstem do rozmowy.
Tak, oczywiście. Na, na przykład to jest bardzo, bardzo ciekawe, kiedy my, e, my Włosi e, zaprosimy sobie do, do naszych e, koledzy w domu i nie mówimy, że hej, e, mogę, mogę iść do, do, do ciebie. Mówimy, dzwo- dzwonimy i mówimy, proszę zrób kawę, ja idę. No wiesz, to, to jest nasza, ro- nasza rozmowa. Zrób kawę, ja idę.
Zrobić kawę, zaraz wpadnę. Kawa jest pretekstem do tego, żeby się ze sobą spotkać. Jest takim drobnym symbolem na, no właśnie, na, na otwartość, na serdeczność, na ciekawość, na, no, no, na taką chęć pobudzenia się też, bo nie ma co ukrywać, że wypijecie... A ty pijesz espresso z cukrem, czy
Ja lubię czarne, mocne espresso, ristretto. Takie ristretto to znaczy taki nawet, nawet mniej kawy, ale ma e, wiele, wiele więcej aromatów, tak.
więcej aromatu? E, wy często podajecie też wodę obok takiego mocnego espresso.
E, wodę, em, wiesz co, to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo e, ludzie myślą, że no, piję espresso i potem z wody możesz e, clean, jak się cleanse your, oczyścić, tak, ale jest e, e, odwr- odwrotny, like the other way, nie, bo muszę najpierw pić wodę, żeby twoje e, e, usta jest e, czysta i potem, kiedy usta jest czysta, możesz pić kawę.
Oczyścić, wypłu- wypłu- wypłukać, żeby żadne inne smaki nie, nie, nie burzyły aromatów i wszystkich um, tych walorów smakowych, które są.
No tak.
Co to znaczy dla was dobra kawa?
Co to znaczy dobra kawa? Ej, dobra kawa musi być e, aromatyczna, e, musi, musi być trochę gor, e, gorzka i e, musi mieć e, kwa, kwasowość. Taki to jest dobra, dobra kawa. Lubimy e, najbardziej rodzaju arabika, bo są dwie rodzaje, arabika i robusta. I we Włoszech e, e, spożywamy więcej ta arabika, która ma tej, e, tej, tej smaków.
E, Nie, nie wiem, czy państwo wiecie, ale jest tak, że w różnych rejonach świata, w różnych krajach przyzwyczajenia smakowe ludzi są zupełnie inne. W Niemczech na przykład pije się bardzo taką kwaśną kawę, ten, ta kwas, kwasowość jest um, wysoka. W innych miejscach bardziej właśnie taką gorzką, wyrazistą, konkretną. Te, te, te rynki się dzielą i producenci kawy też często dostosowują pod określony rynek, robiąc właściwą proporcję mieszanek smakowych.
Często jest espresso. Na przykład czasami e, ja piję espresso przed snem. Wiesz, ja, ja bardzo lubię ten czuć, czuć smaków kawy.
No ale możesz zasnąć wtedy?
No tak, <laughs> tak.
We Włosi potraficie.
Bo potrafię.
Przeciętny Włoch ile filiżanek espresso wypija dziennie?
E, myślę, że tak. E, co najmniej cztery espresso dziennie.
Dwa zdania o samych walorach kawy.
Mhm.
Co ten napój w sobie ma, że, że go pragniemy, że go potrzebujemy, że lubimy go pić?
E, dużo ludzi piją coffee, bo chcą mieć taką energię, chcą wstać.
Pobudzenie.
Pobudzenie, pobudzenie. E, Dla, dla mnie i myślę, że, że dla, dla, jak e, dużo Włosi pijemy, pijemy kawę, bo pijemy espresso, bo to jest rytuał. Rytuał to jest czas e, spotkania z, z koledzy, to jest, e, nie, to jest część naszej, e, naszej kultury. Wiesz, że we Włoszech mamy e, primo, primo piatto, secondo, to znaczy pasta i potem mięsa i potem jakiś deser i musimy mieć antipasti i potem musimy mieć, musimy mieć kawę.
Jeszcze antipasti macie też często. A
To jest e, część nasze, taki tak obiad. Na obiad musimy mieć kawę, bo no, tak jest kultura.
to jest, to jest cały element celebracji. Nie odchodzi się od stołu, jeśli się tych wszystkich pozycji antipasti, pasta, pierwsze danie i tak dalej i, i, i dolce na, na, na koniec nie zrealizuje.
Jeżeli, jeżeli nie piję kawy po, po obiad, ja wiem, że coś mi brakuje.
To jest ten element dopełnienia kropki nad i, bez której absolutnie nie ma takiej opcji. Mówiliśmy o tym, jak jesteś w Londynie, jak byłeś sommelierem.
Mhm.
To dwa zdania, jak to się stało, że wylądowałeś w Polsce. Kobieta to sprawiła, rozumiem.
Tak. Spotkałem z moja, z moja żona w, Lond w Londynie i potem ja zdecydowałem, że ja by, byłem we Włoszech, byłem w Londynie, e, miałem ochotę na, na coś innego, coś nowego. Byłem we, wcześniej e, na wakacje w Polsce i like, kochałem, kochałem, zakochałem, zakochałem, tak, I fall in love e, z, w, z Polsce.
Zakochałeś się. Fall in love, yeah.
E,
A gdzie byłeś na tych wakacjach?
E, byłem w, w Krakowie, byłem w Warszawie, byłem też.
Wakacje to są w Gdańsku, bracie, na plaży, przy molo w Brzeźnie, a nie tam w, w Krakowie czy w Warszawie.
Ja, ja w Gdańsk czuję, czuję jak we Włoszech, serio.
Tak, tu jest.
Kiedy, kiedy, mamy, kiedy mamy pogodę jak dzisiaj?
Dlaczego zdecydowałeś się tutaj zostać? To ty namawiałeś swoją żonę, czy ona namawiała ciebie?
Ja, ja namawiałem z moją żoną, bo wi, em, e, widziałem like, serio, że tu są dużo, e, wiesz, takie possibility, like tu możesz robić możliwości, tak, możliwości e, o, o temat pracy, o temat e, wydarzenia, taki, tak, to, to naj, najpierw e,
Możliwości, wiele możliwości. No poza tym ty dla nas w polskiej kulturze jesteś orientalny. Masz nie tylko wiedzę, masz know-how, Masz mnóstwo umiejętności, które tutaj są rzadkością. No we Włoszech tego byś nie robił, bo takich jak ty jest tam setki, a tutaj jesteś unikatowy, jedyny w swoim rodzaju.
Oczywiście, oczywiście. We Włoszech jestem e, jeden z wielu i tu jestem Włoch z Polski, który no, um, kocham no, moja kultura, ale kiedy, kiedy mówię ludziom, że jestem z Toskanii, oni są, o, ale to, więc to jest inne, no, inne zaproszenie.
Jeden z wielu. Inna energia, jasne, jasne. Masz więcej możliwości, bo możesz opowiadać o swoim pięknym e, kraju i jego, e, jego kulturze. No i od czterech lat mieszkasz w Polsce i od dwóch zacząłeś się uczyć mówić w naszym języku.
Tak. Bardzo, bardzo trudny język.
Ale tobie bardzo, bardzo dobrze idzie.
Dziękuję, dziękuję. Ale trudno było, bo w domu z, z żoną i z, z moim koledzy zawsze mówimy po, po angielsku. Niestety. Um, niestety w Polsce ludzie mówią bardzo, bardzo dobre angielskim i dla...
Więc wtedy jest łatwiej, nie trzeba się uczyć. Wracamy do kawy, Mattia, bo sposobów jej parzenia i serwowania jest całe mnóstwo. My pijemy na zimno.
Mhm.
Wiesz, jak ta nasza się nazywa?
Caffè cold brew albo caffè freddo.
Okej. No bo tych opcji jest dużo. To, to już nie jest jeden napój, który ma określone aromaty, ale każdy z nas może sobie wybrać um, jakąś opcję. Co powinniśmy wiedzieć, gdybyśmy taki mały przewodnik po rodzajach serwowania kawy um, zrobili, to jak to by wyglądało?
Cappuccino, espresso. Jeżeli chodzi o, o, o Włoch, jest, e, są wiele, wiele rodzajów espresso, bo mamy, mamy espresso ristretto, taki mało, pół, tak, tak.
Takie pół łyku. Pół łyka, no.
Mamy espresso lungo, taki duży.
Dłuższe, przedłużone.
I mamy espresso al vetro, które jest serwowane nie e, w filiżanki, ale na małe taki shot glass, małe, małe szklanki. To jest al vetro. E, nie wiem, co niektórzy ludzie lubią taki e, czuć e, szklanek niż filiżanek. To jest e, taki normalny, e, fili, e, zwykłą filiżankę, tak.
A ty jak? Filiżanka.
I co jeszcze mamy? E, we Włoszech nie wiedzą, jak robić dobro, dobre americano. Wiesz, bo americano jest, e, jest przedłużane z wolno i, i we Włoszech robią, e, dają ci espresso z go, e, e, wrzącą wodę.
Przedłużane z wodą.
<laughs> Tak.
I, i wrzątek obok, tak, gorącą wodę, żebyś sobie proporcje zrobił e, sam.
I moi drodzy, nie, nie zapytaj o latte we Włoszech, bo, bo latte to znaczy mleko, więc i jeżeli e, idziecie do, ba, do kawiarni we Włoszech i zamawiacie latte, będziecie e, dostać e, mleko.
Jest jeszcze espresso macchiato, które ja bardzo lubię, z odrobiną mleka i takiej e, pianki właśnie wieczorową porą, ale po jedzeniu już ustaliliśmy, że najlepiej jest espresso, bo to wszystko no, pracuje tak jak powinno. Umiesz parzyć kawę dobrze, bo wspomniałeś, że, że najlepsza kawa jest u ciebie w domu. To jak robisz tą kawę w domu, powiedz?
E, najpopularniejszy sposób robienia kawy e, we Włoszech jest jeszcze z, z kawiarka, taki metalowa kawiarka.
Że stawiasz na, na gaz, na, na ogień, jest woda, potem
Na gaz, tak, tak, tak. Kawa mielona.
i zakręcasz na, na maksa.
Dokładnie, dokładnie. We Włoszech mamy, e, każde, każde rodziny mają co najmniej pięć, sześć inne, inny e, wymiar takiej kawiarki dla, dla innej okazji.
Wielkości
Więc jeśli ma wie, wiele gości, czy, czy tylko d- dla siebie. I no ale you know, dużo ludzi piją kawę, e, idziemy do baru. We Włoszech nie mówimy kawiarnia, mówimy bar. Idziemy do bar i tam pijemy, pijemy kawa i często, często jest es- espresso. Mamy inne, inne rodzaje, inne marki, inne firmy, które em, robią, tak, produkują kawę.
produ- produkują kawę. Bo cała kwestia z kawą, proszę Państwa, wiąże się z tym, że najpierw uprawiamy ziarna. Najczęściej to Ameryka Południowa, też e, Afryka. Byłeś kiedyś na plantacji kawy?
Byłem, ale wiesz co, że naj, e, największe plantacje teraz są e, w, w Wietnam.
To nie wiedziałem, że największy...
A, mm. Byłem, byłem tam e, kilka, kilka lat temu i mają prawdziwą kulturę e, pić kawę. I wszędzie, e, you know, wszędzie, wszędzie możesz e, zobaczyć, jakie you know, oni uprawiają kawę i tak dalej.
Czy wiesz, co to jest kawa po turecku?
Mm, Słyszałem, ale, ale nie pamiętam.
To my ci wytłumaczymy, bo wiele lat temu w Polsce kawę się robiło w ten sposób, że brałeś zmieloną kawę, wsypywałeś ją do szklanki i zalewałeś te fusy yy, wrzątkiem.
Aha. No tak.
I ta kawa się unosiła do góry, z czasem się zaparzała i fusy spadały na dół.
To jest kawa parzona, nie?
Parzona, tak, ale my ją mówimy po turecku po prostu.
Po turecku. No,
Czyli nie przepuszczasz ciśnienia wody gorącej przez.
szok było.
No ja pamiętam ten smak, kiedy jako małe dziecko się podpijało, podpijało mamie.
Ale e, spotkałem z, z kilka ludzi, młodzi ludzi, e, którzy jeszcze piją kawa, kawa po turecku.
No to z domu prawdopodobnie wynieśli. I ten kontekst jest bardzo dobry do dalszej części naszej rozmowy, bo zaczęliśmy od tego, że jesteś z Toskanii. Co się wyciąga z domu, będąc Włochem? Jakie nawyki, jakie mechanizmy i te życiowe, ale też te kulinarne?
No, no wiesz, naj, najważniejsze są e, taki sposób, który e, delektujemy. E, tak, tak.
Się życie.
I teraz, e, no to jest w Polsce, like, chciałem, e, chcę e, robić to samo, like, tak, chcę tak podzielić moja, moja kultura z, z ludźmi w Polsce, z moi koledzy z Polski. No, często e, zapraszam, e, zapraszam koledzy do, w domu, e, zorganizuję taki um, obiad z, z, Mm, prowadzę dużo produkty, produkty z Włoch i lubię gotować. Ja nie lubię, nie lubię gotować e, dla, dla siebie, ale lubię gotować dla, dla, dla innych ludzi, więc gości, gości.
Gościć ich, przyjmować, serwować im smaki, opiekować się nimi w kulinarny sposób.
Tak, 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 tak.
No to jest też włoska kultura, ten rodzaj zapraszania się nawzajem, ale też biesiadowania w restauracjach, w knajpach. Ten element celebracji życia, jedzenia, cieszenia się nim jest niezwykle w waszej kulturze ważny.
Tak, kocham. Cały czas mówimy o jedzeniu, cały czas <laughs> mówimy, nie wiem, to, to jest, to jest dziwne, bo kiedy jestem we, we Włoszech i jest e, cały czas, no, st, st, bu, budzisz się, budzisz się?
Budzisz się rano, no.
Budzisz się rano i takie ja mam, mam moja babcia, która zapytam, co chcesz na, na, na śniadanie i potem coś, co chcesz na obiad.
Śniadanie.
I ja idę na, na aperitivo, wiesz co, mamy ta kultura aperitivo, które przed, przed jedzeniem może być obiad i kolacja. Przed jedzeniem idziemy do baru, e, możemy pić, bo, bo we Włoszech jest, możemy pić od jedenastej, <laughs> od jedenastej rano.
U nas kiedyś było o trzynastej. Pytałem cię o to, co znaczy dolce vita. To jest ten sposób, no właśnie, celebrowania życia. A jak mamy rozumieć dolce far niente w takim razie?
No tak, dolce, dolce vita i dolce far niente są e, bardzo, bardzo podobnie. Co, co to znaczy dolce vita? I nasze, nasz sposób życia jest bardzo spokojny. No, mamy, e, no, mamy, mamy pracę rano i potem mamy trochę przerwy, kilka godzin i wracamy do, do babci, babci gotuje dla wszyscy, tam jest cała rodzina. I jest, no, wiecie, no, byliście we Włoszech i wiecie, jak, jak jest życie. Jest spokojnie. No, potrzebujesz coś?
Bez pośpiechu, no rush, no hurry.
Tak, potrzebujesz czas, no musisz, musisz czekać.
To, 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 to jest rzeczywiście, bo Włoch na pierwszym planie stawia swój rytuał, swoje rzeczy, a dopiero potem pracę. Najpierw swój rytuał, rodzina, praca jest na którymś miejscu, dopiero powinności do zrobienia.
Tak. Najpierw jest, no, bawić się, rodzina, e, koledzy i potem, potem mamy pracę. No, dlatego Włochy jest trochę bankrupt, wiesz, bo no, mamy najpierw jedzenie i ba bawisz się i potem jest praca.
No, jak są tak ustalone priorytety, to jest e, różnie. Ja bym, e, okej, do, do dolce vita powiedziałeś, a dolce far niente, jak, jak możemy to rozumieć?
Takie dolce vita, e, które tłuma- tłumaczy e, e, słodkie, słodkie życie i dolce far niente to e, tłumaczy słodkie robić nic.
Razy dwa.
No, takie.
Leniuchować po prostu.
Tak.
Umiejętnie leniuchować, robiąc nic, tak jak Państwo dzisiaj macie okoliczności, żeby robić to samo. Piątkowe popołudnie już teraz, które jest wprowadzeniem do wakacyjnego weekendu. Mattia, czas na podsumowania, bo nasza godzina lekcyjna zbliża się do, do końca. Poza tym boję się, że dostaniesz udaru w tym polskim słońcu. Więc myślę, że takim tytułem podsumowania takie najważniejsze rzeczy powinniśmy powiedzieć. Włoch budzi się do życia, żeby wypić kawę, to mi się bardzo podoba.
No tak.
A nie, że kawa go budzi do życia, tylko to taka historia, którą warto zapamiętać. Kawa jest dobra o każdej porze dnia.
Kawa jest dobra o tak, o cały, cały czas, codziennie, a każdy, każdy godzin.
Jeśli, jeśli spojrzymy na kawę nie tylko jako towarzysza poszczególnych etapów naszego dnia i życia, ale też na rozmaite zalecenia dotyczące tego, że to jest po prostu napój, który naszemu organizmowi się przydaje.
Myślę, że e, ludzie em, czują, czują kawę w in, inny, zależy od, tak, w różny sposób.
W różny sposób odczuwają ją. No.
Like, ja na przykład mo mogę pić kawę o e, jedenastej wie, wieczór nocy i mogę spać. Niektórzy ludzie piją dwie kawy i dziennie i mają trochę, trochę shake, wiesz, wiesz, co, zależy od shake, taki, no tak, <laughs> shake, pobudzenie.
Shake, czyli delirkę taką, po, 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 pobudzenie trochę
So, za, zależy od jak organizmu, jak twoje ciało, e, no, wasz organizm.
organizmu. Jak funkcjonuje.
Tak.
E, jeszcze na koniec, jeśli byś po, pozwolił, to powiedzielibyśmy o, o, o twojej pracy, tej instagramowej, bo być może państwu po spotkaniu będziecie mieli ochotę zajrzeć na profil Mattia. E, Throwback Pasta, tak nazywa się profil. Powiedz, co na nim pokazujesz.
E, na, na moim profil e, pokazuję kilka przepis. E, zawsze jest przepis, w włos, e, włoski przepis z trochę e, polski, polski twist, ale też pokazuję, jakie są różnice między włoska kultura i polska kultura i też co, co mamy wspólnego, bo są duże, duże rzeczy, które e, Włos, Włosi i Polacy mają, mają wspólnego, więc to, to ca, cały, um, cały czas um, próbuję, spróbuję znaleźć e, taki, taki ciekawostkę, które, które mamy wspólnego.
Na twoim profilu jest mnóstwo wiedzy, bo widziałem parę rolek i innych rzeczy, które jakby od podstaw tłumaczą to, to wszystko. Nie wiem, czy się zgodzisz, ale takie jest pojęcie, że włoska kuchnia po pierwsze jest prosta, a jest prosta, bo trochę wynikała z biedy, że nie było wielu rzeczy dostępnych, więc nauczyliście się w waszej kulturze gotowania wykorzystywać to, co jest pod ręką i robić z tego małe arcydzieła na talerzu.
Tak. No tak, dokładnie. Jak naj, najbardziej ciekawostka, które e, znalazłem e, wcześniej, e, recently, wcześniej, e, jest e, że na przykład even kar- wszyscy, wszyscy jedzą carbonara i, i teraz mówimy, o, carbonara musi być bez, bez śmietanu, ale e, wcześniej, e, pięćdziesiąt lat temu, carbonara byłem, było z e, śmietaną.
Mhm. Ze śmietaną.
I tylko biedni, biedni ludzie, którzy nie mieli pieniędzy dla śmietanu, robili e, carbonara bez śmietanu. I potem ta wersja była e, najbardziej, tak, najbardziej popularna.
Wiodąca stała się, bardziej popularna. A Państwo wiecie, jak się robi carbonarę? Bo ja ostatnio no, próbowałem.
Wiesz, carbonara, bo, zawsze z boczek, jeżeli nie, boczek, nie wiem, boczek, polska wersja może być e, boczek, e, jeżeli nie możecie znaleźć e, e, guanciale, ale tylko żół, żółtko i potem coś jeszcze, parmigiano albo pecorino, o, albo pół i pół i dużo pieprz.
Boczek. Musi być. Parmezan, pieprz. Tak, ale najpierw smażymy boczek na, na, na chrupiąco, tak, taki lekko no, brązowawy, przypalony.
Chrupujące, bardzo chrupujące.
Tak. Tłuszcz z boczku odlewamy na bok, bo się przyda do jajek i do...
Do jajek później, tak, to jest, tak.
Tak, potem bierzemy same żółtka, które mieszamy z pieprzem i z serami.
I ser, i ser parmigiano.
I możemy podlać potem tym tłuszczem trochę.
Dokładnie. To jest, jesteś master carbonara.
W, w teorii jestem, proszę Państwa, świetny, w praktyce jeszcze nie spróbowałem ani razu, ale ostatnio oglądałem, bo się do tego przymierzam, że no, śmietana, którą się dodaje, może się zważyć i tak dalej, więc ona wtedy robi dziwne rzeczy, ale prawda jest taka, że to jest no, bomba kaloryczna
Jest bomba kaloryczna, tak. Ale raz, raz w tygodniu jest okej.
w tygodniu. Jest obowiązkowo, a nie, nie, nie okej.
I, i błagam cię, nie, nie pietruszka do carbonara, okej?
Nie dajemy pietruszka, nie. No to tym przepisem, drodzy Państwo, podziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie i Mattii za to, że przyjechał, dotarł z Krakowa w turbulencjach, przegonił nam dzisiaj chmury i dzięki temu możemy korzystać z pięknego plażowego włoskiego dnia. Ty jakie masz plany na wakacje? Zdradź nam jeszcze na koniec.
Ja za, za tydzień e, jadę do Hiszpanii i na, na Sewillę, bo, bo ja, patrz, muszę, muszę trochę, potrzebuję trochę kolor.
No to ja mam trochę lepiej, wiesz, polskie słońce nad jeziorem.
No, no wiem. Nie jestem, nie jestem prawdziwy Włoch, e, więc e, trzeba trochę koloru.
To musisz trochę kolorów złapać, kolorów słońca, kolorów zdrowotności. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie raz jeszcze.